Stasiu, musisz nacisnąć play. Już nacisnąłem, ale nic się nie nagrywa. Bo to jest twoja twarz. A, sorka. Cześć dzieciaki. Dzisiaj ja ze Stasiem musieliśmy niestety zostać w domu, ale mamy dla was specjalny odcinek Stasio Show! Tak jest. O, więc miłej zabawy i trzymajcie się. Pa, pa! Stasio Show ma jedno wyświetlenie, Stasio Show ma zero subskrybentów, Stasio Show. Nikt tego nie ogląda, to Stasio Show. Ups, scena się rozwaliła. La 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 la. O, cześć kochani. To ja, Stasio. Dzisiaj mam bardzo ważne zadanie. Pan Adam kazał mi przygotować rzeczy na święta. E, niestety zjadłem listę, na której było napisane, co trzeba zrobić. Ale pamiętam dużo, więc jest dobrze. E, nie poddajemy się, tylko działamy. Na początek e, kazał mi znaleźć... E, e, wiem, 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 wiem. Morską świnkę. Tak, bo ludzie na ziemi ubierają świnki w... E, w co ludzie ubierają świnki? Co? Jak, my, jak myślisz? E, no, ty nie mówisz w moim języku, szkoda. E, hmm, dobra. E, co było na liście? E, o, wiem! Lampki! Trzeba świnkę ubrać w lampki, szalala la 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 la. O! Od razu wygląda bardziej świątecznie. Okej, okay. Trzeba jeszcze włączyć. O. Chyba baterie nie działają. Gdzie jest młotek? Po lewej! A, okej. Okay. Yeah! O, mhm. I mamy świąteczną morską świnkę. Idealna. E, mówił też o jakiejś... E, na by coś było. E, powieść na morskiej śwince. E, by, by, by. Co jest na literę B? Hmm. Świnka, świnka. O, świnka i święta. To brzmi podobnie, więc na pewno jesteś tym, co miałem znać. A, co ja miałem? A, a, B, B, B. Y, co jest na choince i jest na B? Y, B, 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 B. Wiem!
Przecież to było bardzo proste. Na B są brązowe krówki. To, to jest zgodnie z planem. Okej. Okay. Jeszcze prosił mnie o... Y, na ły, ła... Łazanki? Nie, nie, nie. Żeby przystroić... Y, ła... Co jest na ła? Łańcuchy! Wiem, no tak, łańcuchy. Znalazłem, znalazłem, znalazłem! Co prawda są tylko z Lego, ale chyba wystarczą. Łańcuchy, łańcuchy. Położyć trzeba łańcuchy na krówkę. O. La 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 la. Mikołaj mi przyniesie parówkę. La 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 la. Jeszcze jeden tu. O. Mhm. I jeszcze jeden tu. O, właśnie. Full service. Dobrze. Dobra. Teraz na szczycie trzeba też było coś położyć. Co na szczycie? Krowę co mlaska? Nie. O. A. Co mogło być na szczycie takiej pięknej rzeźby? O. Na szczycie to chyba musi być ogórek kiszony. Nie. To bym zjadł od razu, to nie ma sensu. O, hmm. O, o, o chyba na G. Hmm. Tam było G na pewno, tak, tak, tak. Hmm, gwia. O, wiem! Oczywiście, to było bardzo proste. Przecież ze świętami kojarzy się gwiazdka! To było bardzo proste. Tylko gdzie ja znajdę gwiazdkę o tej porze? Gwiazdko z nieba, gdzie cię Trzeba, co się pięknie świecisz. Gdzie jesteś, co mi polecisz? Hmm. Kurczę, przeszukałem cały dom i gwiazdki nie ma. Hmm. Ale to może włożę coś? Wiem, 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 wiem! Gwiazdki są żółte i mają jakby rączki i nóżki i przypominają trochę człowieka. Więc przyniosłem gumowego kurczaka. Piszczy. O! E, siadaj. E, e, ba, e. U, mm, no nie to. E, kurczak. Współpracuj. O, udało się. O, jeszcze łańcuch spadł. Krowa, weź to trzymaj czy coś. No, krowa, współpracuj. O. Ja też mam, to trudne jest, o. O, o, idealnie. I tym kończymy dzisiejszy poradnik budowania świątecznej świnki. Stasio, ubrałeś już choinkę? Jaką choinkę?